Także i oczywiście witajcie, jestem M W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was składzik za pół miliona monet, więc to jest naprawdę bardzo fajny budżet. Myślę, że większość graczy może sobie pozwolić na taki zespół, ponieważ no, nie ma co ukrywać, że pół miliona monet na tym etapie gry to nie jest aż taki duży wyczyn. W każdym bądź razie, jeżeli to ty, jeżeli to ty chcesz, żebym tobie zbudował jakiś składzik, to koniecznie tam na dole w komentarzu napisz wiadomość z budżetem, zawodnikami niewymiennymi oraz platformą, na jakiej grasz. I co, bez przedłużania, lecimy. A dzisiejsza formacja, która będzie nam towarzyszyła, będzie formacja cztery trzy trzy i to właśnie ona będzie tą formacją przewodnią w tej wersji z defensywnymi pomo-, znaczy z ofensywnym pomocnikiem, bo tylko nie z defensywnymi pomocnikami, tylko z ofensywnym pomocnikiem w wersji czwartej. I zaczynając, na bramce mamy Mike'a Maignan. Tak jest, Mike Maignan to według mnie jest najlepszy bramkarz w tym budżecie, nie ma co ukrywać, ponieważ nie tylko według mnie, ale według chociażby Dommanu, według Alwina broni on naprawdę bardzo, bardzo fajnie, co prawda jego czasem prawdopodobnie już przeminął, ponieważ no, to jest karta oceniona na osiemdziesiąt osiem, a karty takie, a ta, tak ocenione już raczej są za-, zaliczane do foderów. No niestety, taki jest cykl życia FIFA, ale i tak Mike Maignan ma osiemdziesiąt dziewięć divingu, dziewięćdziesiąt refleksu, osiemdziesiąt dziewięć ustawienia się, metr dziewięćdziesiąt jeden, to naprawdę bardzo, bardzo pomaga w bronieniu piłek z dystansu oraz tych piłek, które lecą mu za kołnierz. No i generalnie jest naprawdę bramkarz na plus. Jeżeli chodzi o naszego pra-, prawego środkowego obrońcę, jest tutaj Tomori. Fikayo Tomori to jest naprawdę bardzo fajnym zawodnikiem i tylko oceniam na osiemdziesiąt dwa, ale za to ma osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt trzy gry, gry w defensywie, osiemdziesiąt dwa fizyki. Bardzo fajnie wygląda, co prawda syndrom Upamecano troszeczkę się wkrada, ale tylko tak troszeczkę, tylko w niewielkim stopniu, ponieważ ma osiemdziesiąt jeden przyspieszenia, osiemdziesiąt dziewięć szybkości biegu, siedemdziesiąt sześć wytrzymałości, osiemdziesiąt cztery siły. Generalnie ta fizyka nie wygląda aż tak dobrze i te, ta defensywa też nie. Ale dajcie mu cień i to będzie bardzo fajnie wyglądało, ponieważ no w poprzednich cyklach, to znaczy poprze-, jakiś czas temu, o, jakiś czas temu, dobrze, zabrakło mi słowa, jakiś czas temu po prostu pro playerzy często go używali w, y, swoich składach, ponieważ miało niską ocenę ogólną, się wpisał w te wy-, restrykcyjne wymagania, w związku z czym no był bardzo fajny, a teraz no jest po prostu takim zwykłym zo-, zawodnikiem, który no aż tak nie, niczym się nie wyróżnia, ale jest nawet spoko. Na prawej obronie mamy Kyle'a Walkera w swojej zwykłej złotej wersji, nie, w swojej wersji osiemdziesiąt siedem, ponieważ ona jest według mnie jedną z lepszych, ponieważ ta wersja Road to the Final nie jest aż tak dobra, ze względu na to, że ma dużo niżej ocenioną zwinność i równowagę, bo tutaj ma osiemdziesiąt trzy zwinności, osiemdziesiąt jeden równowagi, tam ma bodajże siedemdziesiąt sześć zwinności, coś takiego, ale i tak to jest naprawdę bardzo fajna obrońca, bo ma dziewięćdziesiąt wytrzymałości, osiemdziesiąt jeden siły, osiemdziesiąt sześć agresji, bardzo fajne tempo, bardzo fajne wszystkie statystyki, nawet ma osiemdziesiąt siedem siły strzału, D siedemdziesiąt daleki strzał, więc jak byście chcieli, może nim teoretycznie uderzyć z dystansu, tylko i wyłącznie teoretycznie, bo wiadomo, strzały nie wyglądają aż tak dobrze. E, no i cóż, Kyle Walker z kotwicą jak najbardziej może tutaj się znaleźć. Jeżeli chodzi o naszego pa-, pierwszego środko-, nie, pierwszego, drugiego, tak jest, drugiego środkowego obrońcę, będzie tutaj Tezę, dwadzieścia siedem i pół tysiąca monet. I ten zawodnik już wygląda naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, ma osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt sześć gry w defensywie, dziewięćdziesiąt fizyki. W tej fizyce znajduje się min-, między innymi dziewięćdziesiąt dwa skoczności, dziewięćdziesiąt dwa wytrzymałości, dziewięćdziesiąt trzy siły i tylko osiemdziesiąt agresji, trzeba sobie Powiedzieć, że tylko, ponieważ no przy tak wysoko ocenionych statystykach przydałoby się, żeby ta agresja była troszeczkę wyżej oceniona, ale oprócz tego ma osiemdziesiąt dwa zwinności, osiemdziesiąt równowagi, spoko tempo, spoko umiejętności gry w defensywie, dla niego jak dacie cień, to będzie naprawdę spoko wyglądało. Generalnie jest naprawdę spoko obrońca, również Lisek w pewnym momencie nim grał, w związku z czym to mówi samo przez się, skoro on ma tak, tak wyboostowany składzik i używa tak, no, takiego zawodnika ocenionego teoretycznie na osiemdziesiąt pięć, ale tak naprawdę w grze jest on bodajże oceniony na osiemdziesiąt sześć na środku obrony, więc to jest naprawdę bardzo fajny wynik. Na lewej obronie mamy Wijndala. Eee, Wijndal, nie, nie pamiętam nigdy, jak się go pisze, eee, Wijndal, no coś takiego. dziewięćdziesiąt trzy tempo, osiemdziesiąt siedem gry w defensywie, osiemdziesiąt siedem fizyki, osiemdziesiąt dziewięć dryblingu. To jest naprawdę bardzo fajny zawodnik, bo oprócz tego ma dziewięćdziesiąt cztery wytrzymałości, dziewięćdziesiąt równowagi, bardzo fajne tempo, wyżej ocenione przyspieszenie szybkości biegu, co jest zdecydowanie odczuwalne, ponieważ no, kiedy zawodnik ma wyżej ocenione przyspieszenie szybkości biegu, to jest naprawdę zawsze duży, duży plus, ponieważ no, nie ma co ukrywać, że taka kombinacja statystyk pozwala po prostu zawodnikowi, zawodnikowi szybciej się rozpędzić. E, oprócz tego naprawdę bardzo fajny jest to zawodnik. Ja używałem go w podstawowej złotej wersji jeszcze wtedy, pamiętam, na samym początku połączenie go z Ryanem Gravenberchem i z kogo tam łączyłem na lewym skrzydle, chyba jeszcze Ante Neres był na, niepeł-, na niepełnym zgraniu, bo on teraz chyba odszedł z Ajaxu. E, w związku z czym to wygląda naprawdę, naprawdę bardzo fajnie, ale teraz w ulepszonej wersji będzie grał, mam nadzieję, że jeszcze lepiej. Kolejnym zawodnikiem jest e, Declan Rice. Rice, Rice Baby, tak jest, Rice, Rice Baby. E, no, co mogę powiedzieć, ta karta jest naprawdę niecodzienna, niecodzienna trzeba powiedzieć, ponieważ no, niby to kosztuje siedemdziesiąt jeden tysięcy monet, to jest najmniej pożądana, pożądana karta, ale za, za, zarówno najczęściej wypadająca z tego S B C gwarantowanego to z Premier League, ale kiedy zobaczymy, zobaczymy sobie na jego statystyki, to ma osiemdziesiąt sześć tempa, w tym dziewięćdziesiąt zwinności, dziewięćdziesiąt jeden równowagi, dziewięćdziesiąt siedem wytrzymałości, osiemdziesiąt osiem siły. Więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. dziewięćdziesiąt dziewięć siły strzałów, dziewięćdziesiąt osiem dalekich strzałów. Generalnie należy do gangu Gullita i do takiego naprawdę solidnego, ponieważ naj, naj, najniższa statystyka na jego karcie wynosi osiemdziesiąt cztery. No i to wygląda naprawdę mega, mega fajnie. Generalnie nie grałem tą kartą, więc muszę wam się do tego, do tego przyznać, nie grałem tą kartą, ale mam, mam nadzieję, że ona będzie się dobrze spisywała, że jako tako będzie to wyglądało. No i cóż, przechodzimy chyba dalej, bo o Declanie Rice aż tak nie będę się wypowiadał, ponieważ nim nie grałem, ale karta wygląda na, na papierze czysto bardzo fajnie. Jeśli chodzi o drugiego środkowego pomocnika defensywnego, tutaj znajduje się Sangare, który w tej swojej wersji Team of the Season naprawdę wygląda przekozacko. Zobaczcie na to, osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt osiem driblingu, dziewięćdziesiąt cztery gry w defensywie, dziewięćdziesiąt siedem fizyki, więc generalnie mamy taki dosyć fizyczny, e, statyczny i wysoki środek pola, który mam nadzieję, że sobie poradzi, no bo nie ukrywam, że w formacji chociażby cztery cztery dwa to może być problem, ale ta, ten zespół jest przystosowany do formacji dwa trzy jeden. No to widać, że generalnie ten zawodnik już jest, no, widocznie ma obniżone statystyki, jeżeli chodzi o zwinność i równowa-, równowagę w porównaniu do Declana Rice'a, ale za to ma dziewięćdziesiąt osiem wytrzymałości, dziewięćdziesiąt dziewięć siły, więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dajcie mu jakiś katalizator, jakiś cień, to będzie naprawdę bardzo fajnie śmigało. Ponieważ no to tempo przydałoby mu się troszeczkę podbić. Generalnie ten zawodnik, wiem, że powtarzam generalnie, znowu mi się coś takiego wkradło, ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Bardzo fajny jest ten zawodnik, ponieważ był on porównywany do Patryka Vieiry, który ma, e, że Sangare ma nawet lepsze statystyki od Patryka Vieiry, wiadomo, sylwetka i tak dalej. Robił jednak wrażenie, robił jednak robotę, ale jednak Sangare to wygląda naprawdę bardzo fajny, wygląda na bardzo fajnego defensywnego pomocnika. Jeśli chodzi o naszego środkowego pomocnika S P O, czyli S P O jest tutaj Muniain, który ma bardzo fajną kartę, zresztą wyciekły te karty Team of the Season. Nie wiem, jak to się stało, ale Vinicius Junior, znaczy Vinicius, no wiem, jak to się stało, że Vinicius Junior ma kartę, ale ta jego karta wygląda niesamowicie i to będzie naprawdę najbardziej, jedna z najbardziej pożądanych kart w La Liga. Oprócz tego Muniain, no po prostu musi znaleźć się tutaj w tej wersji osiemdziesiąt dziewięć na S P O, ponieważ no na lewym skrzydle niestety nie, nie dałby zgrania do naszego napastnika. Już pewnie się domyślacie, kto nie będzie, ponieważ no, no jedyny hyperlink, który pasuje i to jest taki grywalny, to już wiecie, kto to jest, nie? Ale w każdym bądź razie dziewięćdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt trzy dryblingu, osiemdziesiąt sześć strzałów, osiemdziesiąt dziewięć dry-, yy, podań, dziewięćdziesiąt siedem zwinności, dziewięćdziesiąt osiem równowagi, dziewięćdziesiąt wykończenia, osiemdziesiąt dwa siły strzału, osiemdziesiąt siedem dalekich strzałów. Dajcie mu jakiegoś jastrzębia, może myśliwego i to będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądało, ponieważ trzeba, trzeba mu podbić troszeczkę te strzały, żeby wyglądały one troszeczkę lepiej jak na S P O, bo wiadomo, najbardziej by się mu przydały właśnie dalekie strzały oraz siłę strzału, żeby te, posyłać te piłki z dystansu, ale i tak nie wygląda to źle, jeżeli chodzi o Muniaina. Jeżeli chodzi o naszego prawego skrzydłowego, mamy tutaj Sterlinga, tak jest najlepsza wersja Sterlinga, która aktualnie jest dostępna na rynku, dziewięćdziesiąt pięć tempo, osiemdziesiąt osiem strzałów, dziewięćdziesiąt dwa driblingu, osiemdziesiąt sześć podań. Generalnie, znowu wiem, że się powtarzam z tym słowem, ale nie wiem, co mi jest, czasami mam takie, ta, takie odklejki. Bardzo fajny jest to zawodnik, bo ma osiemdziesiąt osiem strzałów, w tym dziewięćdziesiąt jeden wykończenia, osiemdziesiąt cztery sił strzału, osiemdziesiąt dziewięć dalekich strzałów, więc bardzo fajnie to wygląda, ponieważ no Sterling nigdy nie słynął z jakiegoś mega wybitnego wykończenia w FIFA. Przede, przede wszystkim pamiętam, że w FIFA siedemnaście no to nie wyglądało zbyt dobrze, jeżeli chodzi o jego kartę, no i tam często miał problemy z tym wykończeniem, ale tutaj masz do tego tej statystyki ocenioną na dziewięćdziesiąt jeden, ma dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności, dziewięćdziesiąt osiem równowagi, osiemdziesiąt sześć wytrzymałości. Nie wiem, jakim cudem nie otrzymał on karty Team of the, Team of the Season, bo naprawdę wy-, zaliczył solidny sezon w Premier League. Ja sam osobiście na niego nie głosowałem, ponieważ no wiadomo, Mo-, Momo Salah jednak wygrywa z nim, jeżeli chodzi o rywa-, rywalizację na prawym skrzydle, ale tak Raheem Sterling no, jest bardzo fajnym zawodnikiem. Jeżeli chodzi o naszego lewego skrzydłowego, mamy tutaj Gakpo, e, Gakpo.
Co jest? No, jest Gakpo. Ciężkie nazwisko do napisania, szczerze wam powiem. dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt strzałów, dziewięćdziesiąt dwa driblingu, osiemdziesiąt siedem podań, e, więc to wygląda naprawdę przekozacko, dziewięćdziesiąt trzy zwinności, osiemdziesiąt siedem równowagi, bardzo fajne statystyki fizyczne jak na skrzydłowego, jak na skrzydłowego dziewięćdziesiąt jeden wytrzymałości, z tym, że jedyny jego problem jest taki, że jest troszeczkę wysoki, ponieważ ma metr osiemdziesiąt dziewięć, więc jak na skrzydłowego jest to dosyć sporo i ta zwinność i równowaga mogą czasami nie być aż tak dobrze odczuwalne, e, tak jak to wygląda na jego karcie. Ale mam naprawdę jest to bardzo spoko zawodnik, bo ma, ma jeszcze oprócz tego cztery na cztery gwiazdki, więc to jest naprawdę mega, mega plusem. I dopełnieniem tego zespołu jest ostatni zawodnik, czyli Iñaki Williams, czyli no ci bardziej spostrzegawczy już pewnie dostrzeżyli, że to będzie ten za-, zawodnik na napadzie. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt strzałów, dziewięćdziesiąt dwa driblingu, dziewięćdziesiąt fizyczności. Więc to wygląda naprawdę solidnie, dziewięćdziesiąt dwa zwinności, osiemdziesiąt dziewięć wykończenia, dziewięćdziesiąt siedem siły strzału, osiemdziesiąt dziewięć dalekich strzałów. I dla niego konieczny styl gry finisher, który podbił mu strzały oraz dribbling, bo przydałoby mu się podboostować troszeczkę ten balans, który nie wygląda zbyt dobrze. Gdyby nie, gdyby nie ten balans, gdyby balans był oceniony dwadzieścia punktów wyżej, to już w ogóle by była naprawdę niesamowita karta. No i jego słabsza noga, chociaż na tej karcie chyba tej słabszej nogi ma troszeczkę więcej oceniono, tak mi się wydaje, że nie na dwie, dwie gwiazdki, tylko ma, no właśnie, trzy gwiazdki słabszej nogi, co jest naprawdę spoko wynikiem. E, no i nie ma co ukrywać, że ten zawodnik jest tak najbardziej spoko. E, no i też, jeżeli chodzi o, o formację w tym zespole, tak jak mówiłem wcześniej, będzie to formacja cztery dwa trzy jeden, ze względu na to, że mamy tutaj takiego środkowego pomocnika ofensywnego, jakim jest po prostu Muniain, e, na napadzie Iñaki Williams, Gakpo, Sterling, Sterling na skrzydłach. No cóż, tak ten składzik się prezentuje, nie wiem, jak będzie ze sobą e, współgrał ten środek pola, czyli Sangare i Declan Rice, czyli dwóch potężnych środkowych pomocników defensywnych, ponieważ w tej chwili może niestety to być troszeczkę problem, bo dla mnie osobiście byłby to problem, ponieważ ja nie lubię takiego środku pola, wolę, jeżeli już to wolę mieć jednego takiego Sangare i do tego chociażby, nie wiem, w środku pola, to może być, no taki Jude Bellingham, który jest naprawdę fajnym box-to-boxem, czy Renato Sanches. No ale cóż, trzeba to przeboleć i mam nadzieję, że ten składzik jakoś będzie śmigał. W każdym razie na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.